Dzień dobry, nazywam się Arkadiusz Misiak, jestem instruktorem kulturystyki. Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaprezentuję nowy zestaw ćwiczeń na klatkę piersiową. Zaczniemy od rozpiętek hantlami na ławce skośnej. Ćwiczenie te wykonujemy w trzech lub nawet w czterech seriach od dwunastu do piętnastu powtórzeń w każdej. Rozpiętki wykonywane na samym początku mają za zadanie wstępnego zmęczenia mięśni klatki piersiowej przed ich właściwym trenowaniem w późniejszych ćwiczeniach. Kolejnym ćwiczeniem będzie wyciskanie sztangi na ławce płaskiej. Ćwiczenie to wykonujemy w trzech seriach od ośmiu do dwunastu powtórzeń. Pamiętajmy, że sztanga na górze nigdy nie jest na wyprostowanych do końca rękach. Łokcie zawsze pozostają delikatnie ugięte. Ćwiczenie to rozwija dolne części klatki piersiowej. Trzecim ćwiczeniem będzie wyciskanie sztangi na ławce skośnej. Skos ustawiamy pod kątem około czterdziestu do czterdziestu pięciu stopni. Im wyższy skos, tym będą bardziej zaangażowane mięśnie obręczy barkowej, także starajmy się nie przesadzać z tym skosem. I tak jak w poprzednim ćwiczeniu, przy wyciskaniu do góry nie prostujemy do końca rąk. Ćwiczenie, wyciskanie na skosie rozwija górne partie klatki piersiowej. Rozstaw rąk trochę szerszy niż szerokość naszych barków, ale nie też z drugiej strony nie za szeroki, ponieważ będą za bardzo obciążone wtedy barki. Wykonujemy, tak jak poprzednie, trzy serie od ośmiu do dwunastu powtórzeń.
To wszystko na dzisiaj. Zapraszam na następny odcinek, w którym pokażę zestaw ćwiczeń na mięśnie najszerszego grzbietu. Dziękuję i zapraszam.